Witam Ciebie z ogrodu, w ogrodzie. To są piękne kwiaty natury matki. Są z rodziny astrowatych. Nie trzeba zgadywać, jest to mniszek lekarski, nasz wspaniały domowy lekarz, o którym było w innym moim, w innym moim przekazie, w innym podzieleniu się. A teraz chciałem Ciebie zaprosić na wspaniałą herbatkę. Wprawdzie nie jest jeszcze gotowa, ale Ty w swoim duchu możesz to odczuć, że już tą herbatką się delektujesz. <clears throat> Ona tu już, to jest herbata, nazwę ją majówka. Maj to miesiąc budzenia się życia. To e, takie zobaczenie tego i odczucie mm, tego, że wszystko budzi się do życia. I teraz, <clears throat> spotykając Ciebie, spotykając mnie, czujesz, że też budzi się w Tobie życie, że chcesz prawdziwie siebie ożywić, że zmierzasz do tego ożywienia i oczywiście dokonujesz to w swoim duchu, ale jeśli chcesz też delektować się darami Wielkiej Matki, przygotow- przygotowujemy dzisiaj wspaniałą herbatę, że wszystkie kwiaty właśnie kwitnące bardzo popularnie w maju, że y, wkładam, zbieram do słoiczka. Y, tak, ich tu zebrałem, zebranie <laughs> tych kwiatów, jest tu kilkadziesiąt kwiatów i ziół, które zebrałem intuicyjnie, poprzez serce. <clears throat> Oczywiście oparłem to na bazie miszka. Ten miszek, który tu dołożyłem na wierzch symbolicznie, jest jeszcze złotego, pięknego koloru, bo miszek, który tu jest głębiej widać, którego tu są <laughs> dosłownie setki kwiatów, ponad pięćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent tej herbaty będzie stanowił miszek. Ale są tu inne cudy natury. Tak, zakręcenie tego lekko i odstawienie na słońce na cztery dni lub w cieple można to zrobić. Ja postawi- <clears throat> odstawiłem to na słoneczko. Aromat, który tu już po dwóch dniach, no jest wspaniały, jest doskonały. Kochani, czym jest herbata? Herbata to jest y, roślina wielu gatunków żyjących w Chinach, Indiach, A <clears throat> my popularnie rozpoczęliśmy na, nazywać herbatą wszystkie zioła, które spożywamy. To rodzaj takiego masła maślanego, ale <laughs> niech będzie. Niech będzie, że to jest herbatka z naszych rodzimych ziół. Bo jeśli potrzebne były ci zioła, rośliny, zioła nazwę to, bo w nich tkwi uzdrawiająca moc chińskie, to byś tam mieszkał. Natura matka jest doskonałością. I kiedy ja zebrałem zioła właśnie na posesji, w której obecnie jestem, zebrałem te zioła, które są najdoskonalsze dla mnie, które dosłownie rosną tutaj dla mnie, tu się pojawiły. Natura matka szczodrze tymi kwiatami e, tak bardzo, tak pięknie <laughs> dosłownie obsypała. I maj jest tego wspaniałym momentem, aby w pewien sposób to uwiecznić, aby ten zapach, te wibracje, tą pamięć rodzenia się życia utrwalić i delektować się to <clears throat> w kolejnych miesiącach, w tak zwanych kolej- miesiącach zimowych, zakładam, że póki one będą, ale tak czy inaczej herbatę możesz <laughs> spożyć. W kolejnych miesiącach stworzymy inną herbatę. Ona będzie miała zupełnie inne walory. Ta, walo- ta herbata majowa jest wyjątkowa, bo <laughs> tutaj się dosłownie budzi życie. Tu <clears throat> włożyłem kwiat czereśni jako drugim takim partnerskim rośliną, ziołem uczyniłem liście malin, bo miszek działa bardzo odkrztuśnie. Liście malin, podobnie jak malina, ale nieco w inny sposób, <laughs> również działają odkrztuśnie. I <laughs> taka mieszanka ziół, taka herbata właśnie w miesiące, kiedy aura czasami się <laughs> jednak zmieniała i kiedy czujesz taką potrzebę skosztowania takiego naparu, możesz we wspaniały sposób się delektować. <clears throat> Co jeszcze tu można włożyć? Liście brzozy, które ma w tej chwili no, nie, niezwykłe, niezwykłe walory tych liści. Włożyłem dosłownie jeszcze pąki jabłoni, która <laughs> jest tak niezwykle bogato obsypana tymi kwiatami. Wiadomo, że <clears throat> ona część tych kwiatów rzuci, potem rzuci w kolejnym stadiu część pąków, bo no nie jest zasilana jakimiś tam nawozami i, i ogrom, ogrom tego rzuci, a ona, natura, <clears throat> Czyli ta jabłoń nie jest zakazana. Matka nie zakazuje niczego, miłość niczego nie zakazuje i tym kwieciem nas niezwykle, niezwykle obsypała. I tych pączków wraz z zaczątkami liści tutaj włożyłem. Włożyłem liście, włożyłem kwiaty czereśni, która już kwitnie obficie. Tu jest ptasia czereśnia, naturalna czereśnia. Znalazłem liście lubczyka, znalazłem melisę lekarską, znalazłem sporą część pokrzywy, <laughs> znalazłem też liście aronii, liście wiśni, <clears throat> kwiaty, <clears throat> kwiaty ałyczy, czego jeszcze tu nie mam, bardziej <laughs> tak, nawet śladowa ilość konieczynki. No, no trudno, listę by, by tu trzeba zapisywać, nawet niektórych ziół nie, nie potrafiłem nazwać. Jest tu nawet, <laughs> widzę, mm, kwiat tulipanu, no i wiele, wiele innych roślin. I <clears throat> kiedy teraz taką herbatę zbierasz i autentycznie przygotowujesz ją swoim sercem, swoją intuicją, tworzysz dosłownie taki cud uzdrawiania siebie. Już siebie uzdrowiłeś, bo nikt ciebie nie uzdrawia, nie uzdrawiają ciebie zioła, tylko właśnie uzdrawia ciebie miłość, którą czujesz już wtedy, kiedy odczuwasz tę wielką wdzięczność dla matki, dla natury, za tę miłość, którą dosłownie obdarowuje nas <laughs> na każdym kroku. Że, <clears throat> że ta miłość, jej wyzwoleniem jest wyzwoleniem tej, tego odczucia, że kiedy <clears throat> intuicyjnie łączysz się swoim, swoim duchem z tymi ziołami, o tu liście poziomek, liście truskawek zawarłem, że wszystkie te zioła, one już stworzyły ci dosłownie antyciała, antyutleniacze i takie w, w sobie wibracje, harmonię, nie że zabijające bakterie, ale utworzyły środowisko dla prawdziwego życia bakteryjnego. Należy sobie uprzytomnić, że bakteria nie jest niczym złym, że drobnoustroje nie są niczym złym. I teraz właśnie w takich warunkach ja powoduję tutaj rodzaj mm, takiego utlenienia. To ma jakieś, jakąś fachową sobie y, swoją nazwę, <clears throat> bo jednak herbata, którą zaparzasz przykładowo z pokrzywy czy z innego zioła, Często wydaje nam się, że ten smak nie jest tak atrakcyjny, że nie ma tak atrakcyjnej barwy. Dlatego ten y, starosłowiański zwyczaj, robiono to y, <clears throat> kiedyś nawet y, nie było tyle naczyń, więc y, w torebkach y, y, z lnu lnianych y, rodzaj takiego lekkiego podkiszenia tego i to wydziela właśnie niezwykły już teraz aromat. I kiedy po kilku dniach wyjmę te rośliny, można je w jakiś sposób zmiksować, aby te kwiaty mniszka właśnie rozbić, zmieszać z kilkudziesięciu innymi roślinami i dość łatwo poddać suszeniu, najlepiej w cieniu. To wszystko dość łatwo wyschnie, nie, nawet nie myślę, że nie będzie konieczna suszarka, <clears throat> bo przy obecnej tu pogodzie, no to, to wszystko wysycha e, e, szybciuteńko i to można sobie przechować na inne miesiące i mm, odczuwać właśnie tę wibrację, wibrację taką ożywienia, <laughs> dosłownie stworzoną dla ciebie, bo ziemia, w której jesteś, w której dotykasz, w której pracujesz, czyli też <laughs> spada tam twój pot, ta ziemia jest inteligencją, jest potężną świadomością, jest ciałem i <laughs> ta ziemia, właśnie to matka, ona czuje <laughs> ciebie jako swoje dziecko i wytwarza ci w wiktuałach, którymi ciebie obdarowuje, kwiatach, które <clears throat> tutaj ogrodowych kwiatach, dosłownie kwiaty ogrodowe prze, przerzadzałem i te kwiaty tutaj można zawrzeć. Dosłownie niemal <laughs> wszystkie rośliny są tutaj wspaniałe, niektóre tylko w nadmiarze są bardzo takimi specjalistami, które <clears throat> no, należy pominąć lub ich udział w takiej mieszance ograniczyć. I taka herbata po pierwsze będzie miała niezwykły, ma niezwykły aromat, yy, ma niezwykły kolor, ma niezwykły zapach. Miks tych roślin <laughs> jest tym, że mm, oczywiście możesz przygotować sobie oddzielną herbatę z melisy, oddzielną herbatę z pokrzywy i mieć tą różnorodność. Ja jednak gustuję w miksach. W miksach, których jednak taki, taką, dom, taką dominacją uczyniłem z mniszka lekarskiego. Teraz jest jego pora i dosłownie swoim złotym światłem <laughs> mieni się tutaj pobliska łączka. Rozścieliłem, rozścielił się jak dywan, jak kobierzec Uczyniłem z niego wspaniały miodzik, którym <laughs> można sobie dosładzać jakieś herbatki, kiedy, kiedy ktoś tak gustuje, czy wręcz napój, że kropla, kilka kropel tego do wody, no, daje niepowtarzalny właśnie smak, nieporównywalny wręcz do niczego, bo kilka kropel takiego syropu no, daje, daje takie też odżywcze wibracje. I na taką herbatę całym sercem zapraszam Ciebie z tego tutaj pięknego ogrodu, w którym się poruszam, w którym <laughs> żyję, w którym się delektuję, bo to jest ogród matki. To jest prawdziwy, autentyczny świat, w którym matka ożywia nas, a my w taki sposób, rugując w sobie tę świadomość śmierci, świadomość umierania, świadomość chorób, powodujemy ożywienie natury. Że <clears throat> to nie tylko natura ożywia nas, że nie tylko my jesteśmy na jej łasce, to wszystko jest jednym pięknym, boskim połączeniem. I kiedy my, jako boskie dzieci, jako boska świadomość, przywracamy sobie tę świadomość właśnie, że jestem życiem wiecznym, ta informacja jest <laughs> w tej herbacie, która tutaj się przygotowuje, której napar dosłownie za kilka dni będzie gotowy i <clears throat> mogę Ciebie, y, mogę się nim delektować i mogę też <laughs> poczęstować Ciebie. I <clears throat> nie trzeba wiele tłumaczyć, że ten napar, nazwijmy to herbatą, ale nie jest to herbata chińska, jest to herbata słowiańska. <laughs> I taką herbatą mm, prawdziwie poczujesz, że ona ma niezwykłą, niezwykłą ożywczą moc, że ruguje w tobie te stare zapisy mm, właśnie starzenia się, dolegliwości, zmęczenia. Jako boska istota mamy, przywracamy sobie pamięć właśnie tej doskonałości. I <clears throat> natura właśnie bardzo dużo zachowała tej pamięci. Dlatego ta pamięć jest tutaj tak ważna, dlatego jest to ważne to, że osobiście to robisz, że <laughs> ja to dotykam, ja, ja przenikam to właśnie swoją wibracją i pamięcią i to, co czynię, czynię dosłownie z miłością, że ją obdarowuję naturę i to ta miłość do mnie powraca.
I tak przywracam w sobie <laughs> właśnie poczucie istoty miłości, istoty prawdziwej, która naprawdę po prostu tylko jest, która tak naprawdę niczego nie potrzebuje, która ma odczucie, że jest, jestem tym wszystkim, że jestem tą całą wspaniałością, tą całą jednością z tymi ptakami, kwiatami, <laughs> roślinami, <clears throat> z tym wszystkim. I tego odczucia Tobie życzę, nie żebym już się napił tej herbaty i, i mówił jakieś tu fantazje, ale właśnie takiego odczuwania, tak euforycznego, tak wspaniałego życzę Tobie, tak po herbatce, którą zapraszam, jak i po, jak i, jak i przed. <laughs> Dziękuję.